Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Agnieszka Marszał w studiu we Włocławku. Dzień dobry, zapraszamy na rozmowę dnia w Polskim Radiu PIK. A dzisiaj naszym gościem jest burmistrz Brześcia Kujawskiego, pan Tomasz Chymkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, rozmawialiśmy chwilę przed audycją i właściwie teraz mam problem, od czego zacząć, bo bardzo dużo się dzieje w Brześciu Kujawskim. Jesteście bardzo aktywnym samorządem, ale może zacznijmy od tego, co was wyróżnia na tle i regionu, i kraju, czyli od Brzeskiej Strefy Gospodarczej. Ostatnio opracowywany jest ważny dokument dla naszego regionu, Strategia Rozwoju Województwa 2030+. I tam na cześć Brzeskiej Strefy Gospodarczej, no właściwie peany, tak można by powiedzieć, będziemy chwalić na początek. Jest na przykład takie zdanie, że Brzeska Strefa Gospodarcza to bezprecedensowy w skali regionu sukces. Co pana zdaniem o tym sukcesie przesądziło? Jakie są te wasze asy w rękawie, że tak przyciągacie inwestorów?
Miło to się słyszy, szczególnie jeśli to jest w dokumencie takim jak założenia do strategii samorządu województwa kujawsko-pomorskiego. Asy w rękawie to przede wszystkim długoletnia praca, ponieważ to, że powstała autostrada kilka lat temu, samorząd wiedział i podejmował takie decyzje związane chociażby z opracowaniem planów zagospodarowania przestrzennego, ale takie też decyzje, żeby uzbrajać tereny inwestycyjne i być skutecznym w pozyskiwaniu inwestorów. I myślę, że to jest sukces dla powiatu, dla województwa, który w przyszłości ma dać 4000 miejsc pracy i tutaj na pewno to się stanie, bo wiemy, co się dzieje obecnie na terenie brzeskiej strefy, pomimo tego, że mamy pandemię, mamy koronawirusa.
No właśnie, na ile ta pandemia przeszkodziła inwestycjom? Czy w ogóle przeszkodziła? No wiemy, że LPP, tak, gigant odzieżowy, trochę przesunął w czasie inwestycję, która w połowie tego roku miała się rozpocząć, czyli budowa ogromnego centrum logistycznego w Brześciu.
LPP przesunęło inwestycje, nadal zostaje w Brześciu. Cieszę się, że cały czas jesteśmy w kontakcie. Zresztą LPP to świetna firma rodzinna, która również podejmuje skuteczne działania, jeśli chodzi o kwestie związane z rozwojem społeczeństwa obywatelskiego. To, że mamy lekcje angielskiego dla dzieci i młodzieży, to, że aktywnie LPP włącza się w sport, to znaczy, że z nami zostaje. Więc ta inwestycja przesunięta jest w czasie. Natomiast w dniu wczorajszym odbyło się spotkanie z kolejnym inwestorem, firma RTE Poland, portugalski producent świetnych rowerów, szczególnie sprzedawanych w sieci Decathlon. Rozpoczyna inwestycję w październiku, więc myślę, że to jest dobry znak na to, że brzeska strefa ma się dobrze i ten rozwój będzie dalej szedł w dobrym kierunku. Inwestycja, tak jak powiedziałem, rozpoczyna się w październiku i kończy się w przyszłym roku. I już w następnym 2020 roku prawie 100 osób znajdzie pracę i będzie sukcesywnie zatrudnionych w tej firmie.
Czy te firmy, które działają teraz w Brzeskiej Strefie Gospodarczej, nie mają problemu ze znalezieniem pracowników? Jak to jest? Czy u nas w okolicy są ludzie, którzy chcą rzeczywiście tam pracować?
Ja myślę, że to jest problem globalny całego powiatu włocławskiego, żeby tych ludzi odkryć na nowo, tak?
I zaktywizować.
I zaktywizować.
Bo w tym jest chyba problem, prawda?
To jest problem i myślę, że skutecznie powinny włączyć się w to nie tylko samorządy te lokalne, ale też powiat włocławski, bo sam Urząd Pracy oczywiście on jest tylko pośrednikiem. Natomiast na ile jest w stanie aktywizować do końca mieszkańców powiatu tak, żeby znaleźli zatrudnienie, to jest raz, ale też się przekwalifikowali, bo te branże, które w tej chwili się pojawiają na rynku pracy, one są specyficzne. Dzisiaj potrzebujemy pracowników z wykształceniem technicznym, mniej humanistów, mniej takich zawodów typowo związanych ze studiami, takimi jak nam się wydawało od 15-20 lat, żeby iść tylko na studia, bo te studia są potrzebne, ta magisterka z przodu, no i jest fajnie, tak, jest załatwione, tak.
I załatwione. A teraz liczą się umiejętności praktyczne.
Znaczy to też pokazuje wczorajsza rozmowa z RTE Poland. Oni będą potrzebowali dobrej, stabilnej, dobrze opłacanej kadry, ale też fachowców, więc my też jako samorząd zobowiązaliśmy się w dniu wczorajszym, że zaangażujemy się w sam proces rekrutacji i będziemy skutecznie chcieli współpracować chociażby ze szkołami, tak, ze szkołami średnimi, ale też ze szkołami wyższymi na rynku włocławskim, tak.
Mamy we Włocławku nawet Państwową Uczelnię Zawodową, która kształci kadry techniczne i chce je kształcić jeszcze lepiej.
Więc tutaj podpowiedzieliśmy, gdzie firma ma się zgłosić i z kim rozmawiać. Myślę, że to jest dobry, dobry kierunek, ale też będziemy w samym Brześciu Kujawskim mieli po byłej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej. Pozyskaliśmy środki na rewitalizację tego budynku. Będzie takie centrum aktywizacji zawodowej i będziemy czynnie włączać się w poszukiwanie pracowników, szczególnie z gminy Brześć Kujawski.
No właśnie, ta informacja u Państwa na stronie i na facebookowym profilu pojawiła się wczoraj i to mnie też trochę zastanowiło, powstanie Centrum Aktywności Zawodowej, bo wciąż jest duży problem z bezrobociem, także w gminie Brześć Kujawski, a obok właśnie ta strefa gospodarcza. Trochę taki zgrzyt w tym wszystkim jest.
To nie jest zgrzyt, to jest, myślę, dopełnienie tego całego projektu, bo to centrum właśnie ma być takim troszeczkę pośrednikiem pomiędzy firmami a tymi osobami, które potrzebują pomocy w sensie znalezienia zatrudnienia, ale też przekwalifikowania się, tak?
Czyli
I szczególnie oczywiście jest nastawione też na wyciąganie ludzi z tych trudnych terenów na terenie gminy Brześć Kujawski z problemami społecznymi, alkoholowymi, tak? Bo też chcemy się zająć tą grupą społeczną, ale też skupić się na tych osobach, które nie potrafią się odnaleźć na rynku pracy albo czasami no, ciężko im zmienić profil zawodowy i myślę, że tutaj trzeba zwrócić na to szczególną uwagę.
Ale firmy, które inwestują w Brzeskiej Strefie Gospodarczej, oprócz tego, że potrzebują wielu osób do pracy przy produkcji, będą pewnie też potrzebować kadry wykwalifikowanej, chociażby menedżerskiej. Czy pan myśli, że Brześć Kujawski może w przyszłości mieć potencjał, żeby ściągać na przykład młodych ludzi z innych części regionu, żeby tutaj przyjeżdżali?
Powiem szczerze, to jest moje marzenie, więc pewne detale rozwoju gospodarczego miasta, gminy, one nie skupiają się tylko na strefie, one skupiają się również na rozwoju kultury, dostępności do kultury, dostępności do sportu, ale też na rozwoju budownictwa mieszkaniowego. Mam nadzieję, że w tym roku ruszy bardzo duży projekt deweloperski związany z budową 5 budynków wielorodzinnych w dobrym standardzie, z windami, z zamkniętym osiedlem. To też jest oferta dla młodych ludzi, żeby zamieszkać w Brześciu Kujawskim i pracować na terenie gminy Brześć Kujawski. Skupiamy się też na analizie planów zagospodarowania przestrzennego. Otwieramy nowe tereny mieszkaniowe. To, co się stało w tym roku pomimo pandemii, to jest duży wzrost zakupu działek pod budownictwo mieszkaniowe. Ja się z tego cieszę, <clears throat> więc jakiś kierunek jest i tak naprawdę, no żeby dobrze się rozwijać, być dobrym samorządem, trzeba te puzzle poskładać wszystkie, czyli rozwój gospodarczy, rozwój budownictwa mieszkaniowego, dostępność do kultury, ale też nie możemy zapomnieć o tym, jaka ma być oświata.
Proszę bardzo. <laughs> Ciekawa sprawa. Mhm.
Ta oświata na szczeblu gminnym, ale też na szczeblu powiatowym czy też wojewódzkim. I to też podkreślałem na forum w Toruniu, jak ważna jest oświata w skali województwa w stosunku do tego, jaka jest skala bezrobocia.
Mhm. Wspomniał pan o kulturze. Buduje się, właściwie kończy się już budowa Brzeskiego Centrum Kultury. Piękny obiekt powstaje, który ma zacząć działać chyba na początku przyszłego roku.
Takie są plany. Takie są plany.
Takie są plany. Takie są plany. Dobry prezent na jubileusz tegoroczny, 770 lat nadania praw miejskich Brześciowi Kujawskiemu. Chcę o tej ofercie kulturalnej jeszcze na koniec chwilę porozmawiać, bo to będzie także, jak pan powiedział w naszej rozmowie chwilę przed wejściem na antenę, taka oferta dla kuracjuszy, którzy przyjeżdżają do Wieńca Zdroju, bo Brześć Kujawski to bardzo ciekawa gmina. Z jednej strony prężnie działająca strefa gospodarcza, z drugiej potencjał uzdrowiskowy. Bardzo duży potencjał do wykorzystania, żeby jeszcze wzbogacić gminę.
Jesteśmy gminą uzdrowiskową, jesteśmy gminą rozwijającą się gospodarczo i też chcę, żebyśmy się rozwijali bardzo dobrze kulturalnie, dlatego ta inwestycja, tak jak pani redaktor powiedziała, świetny prezent na jubileusz. W części Domu Kultury, Centrum Kultury, oczywiście interaktywne muzeum, które właśnie ma być takim elementem, który zachęci kuracjuszy do odwiedzania samego miasta Brześć Kujawski, ale też część restauracyjna, gdzie chcemy serwować regionalną kuchnię. Natomiast już ta część związana z funkcjonowaniem Brzeskiego Centrum Kultury to multimedialne sale do nauki języka angielskiego, studio nagrań, świetna sala plastyczna, wspaniała sala taneczna. Ja jestem pod wrażeniem tego, co w tej chwili tam się dzieje, więc myślę, że To będzie takie centrum kultury, ale też centrum Brześcia Kujawskiego. Zresztą usytuowanie też nie jest bez znaczenia, bo jak się wjeżdża, to widać.
Tak, w centrum <laughs> od razu widać piękny budynek.
Tak.
Jeszcze naprawdę już na koniec chcę zahaczyć o tę część restauracyjną, bo to jest ciekawa rzecz. To nie będzie prywatny restaurator, który otworzy swoją restaurację w Centrum Kultury. To będzie część Centrum Kultury, promowanie dziedzictwa również kulinarnego regionu.
Tak, chcemy wrócić do tradycji kujawskich. Udało się znaleźć świetną kadrę. Będzie kuchnia kujawska, będzie tradycyjna czarnina, będą dania sezonowe, więc ja już dziś zapraszam. Nie mogę się doczekać, jak to będzie wszystko funkcjonowało, ale ma to być właśnie smacznie, wytwornie i po kujawsku.
Mhm. To jeszcze może jakaś rada dla innych burmistrzów czy prezydentów miast, w ramach których, w granicach których działają.
Oj, pani redaktor,
<laughs> Jak to zrobić?
nie namówi mnie pani do tego, bo ja nie chcę, nie ma złotych rad.
Nie ma złotych rad.
Myślę, że ciężka praca całego urzędu, ludzi, instytucji i przede wszystkim misja, kierunek, to jest ważne. Jeśli jest dobra misja, dobra załoga, dobrzy ludzie i wspaniali mieszkańcy, bo to też ten sukces od nich zależy, to wszystko zawsze będzie szło w dobrym kierunku, czego życzę wszystkim wójtom i burmistrzom i gospodarzom miast i gmin.
No jak pana słucham, to nic, tylko przeprowadzać się do Brześcia Kujawskiego.
Zapraszam.
<laughs> Bardzo dziękuję. Naszym gościem był Tomasz Chymkowski, burmistrz Brześcia Kujawskiego.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Polskie Radio PIK.